Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Damian, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku analiz na kanale Warcaby, ale zanim przejdziemy do treści odcinka, ogłoszenie, dlatego że wielu z Was wysyła do mnie zapytania, jak los ukraińskich warcabistów, jak los szczególnie tego najbardziej znanego nam, najczęściej pokazującego się na kanale Warcaby Ukraińca, czyli oczywiście Iwana Antonenki. Mogę Was, moi drodzy, poinformować, że od środy drugiego marca Iwan wraz z rodziną, z żoną i z trójką młodych dzieci jest bezpieczny na terenie Polski, jest pod opieką warcabistów i ludzi z warcabistami związanymi. Więc z tego miejsca chciałbym Was zapewnić o tym, że jesteśmy też gotowi do niesienia jakiejkolwiek formy pomocy innym Ukraińcom, szczególnie tym związanym z warcabowym światem, których znamy od lat, jeżeli takowej pomocy by potrzebowali. Niech ten materiał będzie takim apelem, deklaracją pomocy, że jesteśmy gotowi pomagać dalej, jeżeli tylko taka konieczność pomocy zajdzie i w ogóle będzie możliwa, bo też nie ma co ukrywać, że czasami mimo szczerej chęci pomocy nie wszystkim znajdującym się na rejonie, w rejonie Ukrainy, w rejonie walk możemy bezpośrednio pomóc, więc modlimy się, trzymamy kciuki za ich bezpieczeństwo, zdrowie i, i za to, żeby oczywiście ta sytuacja jak najszybciej znalazła pokojowe rozwiązanie. Przechodząc do tematu odcinka, będzie to analiza mojej ostatniej partii turniejowej, jaką rozegrałem. Czy w ogóle, czy w życiu, czy w karierze, no zobaczymy. W każdym razie włoskie Chianciano Terme, początek października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To turniej, na którym chciałem łączyć obowiązki zawodnika z obowiązkami osoby, która relacjonuje wydarzenia z turnieju, nagrywa materiały, montuje je, wrzuca. No i stwierdziłem, że jednak to wszystko nie do pogodzenia, jeszcze dodając fakt, że na turniejach warcabowych chciałbym móc pełnić również rolę prezesa Polskiego Związku Warcabowego. Stwierdziłem, że to najwyższy czas na podjęcie decyzji takiej symbolicznej, zawieszającej przysłowiowe korki na kołku, tylko w tym wypadku musielibyśmy mówić o, nie wiem, włożeniu pewnie warcabów do pudełka. No i szczególnie na tych imprezach najwyższej rangi zdecydowałem się więcej nie występować, przynajmniej na czas kadencji prezesa Polskiego Związku Warcabowego. <clears throat> Czy będę grał w mniejszych turniejach jednodniowych? Niewykluczone, że tak, może nawet kilkudniowych, takich mniej medialnych, mniej popularnych. Natomiast na pewno z tym współzawodnictwem na arenie międzynarodowej czy krajowej najwyższej półki spauzuję. Dlatego też chociażby nie grałem w finale Mistrzostw Polski zeszłorocznym, mimo że jako medalista z dwa tysiące dwudziestego roku miałem do tego prawo. No i taką symboliczną ostatnią partią była ta rozegrana na właśnie drużynowych Mistrzostwach Europy we Włoszech, gdzie nasz zespół polski mierzył się z drużyną Włochów. No i na mojej desce przyszło mi się zmierzyć z zawodnikiem, którego znam praktycznie od dziecka, włoski reprezentant Daniele Macali, który jak widzicie po lewej stronie, podobnie jak ja, ma tytuł mistrza federacji, ranking ciut niższy dwa tysiące sto czterdzieści trzy, przy moim nazwisku dwa tysiące sto siedemdziesiąt sześć. A propos tych nazwisk, ra, nazwisk, rankingów, powiem Wam dwa słowa, dlatego że Często próbujecie odnosić, szczególnie szachiści, właśnie te rankingi warcabowe do rankingów szachowych. I ostatnio słyszałem takie fajne porównanie ze strony któregoś warcabisty, że żeby wytłumaczyć Wam siłę gry rankingu warcabowego, to niech poziomem dla nas odniesienia będzie mistrz świata. No i mistrz świata w warcabach najczęściej ten ranking ma na poziomie około dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt oczek, więc no mój poziom to można powiedzieć no niecałe trzysta punktów poniżej mistrza świata. Jakbyśmy tę analogię przenosili do szachów i tam patrzyli na Carlsena dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt, no to powiedzmy takie dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt szachowy poziom mógłbym reprezentować analogicznie patrząc na warcaby. Partie z Włochami zawsze są partiami ciekawymi, dlatego że są to zawodnicy, którzy nie idą absolutnie w części teoretyczne, znane z książek, często próbują sami tworzyć, od tej teorii odchodzić. No i szczególnie właśnie tacy zawodnicy, których ja przez lata poznałem, typu Daniele Macali, Roberto Di Giacomo, to właśnie autorzy takich ciekawych pomysłów i niestandardowych ruchów, typu, nie wiem, na przykład trzydzieści dwa dwadzieścia siedem w pierwszym ruchu, którego praktycznie się nie gra, a który ostatnio w partii blicowej zagrał Edward Burzyński z mistrzem świata późniejszym, Roelem Boomstrą. Podrzucam Wam na górze po prawej, fajna partia z blica, bardzo ciekawa, gdzie Edward Burzyński mógł swoją drogą pokonać, zrobić niespodziankę Roela Boomstra, ale nie zauważył kombinacji najpierw wygrywającej, a potem remisowej, więc, więc dwie były ominięte, pomimo tego, że Edward to naprawdę mistrz taktyki, czyli gry kombinacyjnej. No i podobnie było w tej partii z Daniele, słuchajcie, bo zaczął trzydzieści dwa dwadzieścia osiem dość standardowo, ja zszedłem dwadzieścia dwadzieścia pięć do debiutu bandowego, który lubię, który też swoją drogą możecie całkiem ciekawe warianty przeanalizowane tego debiutu zobaczyć na kanale Warcaby, chociażby w mojej partii z Mariuszem Ślęzakiem z finału właśnie dwa tysiące dwudziestego, też Wam podrzucam na górze. trzydzieści jeden dwadzieścia siedem, ja tutaj wymieniam dziewiętnaście dwadzieścia trzy i doprowadzam do yy, współpracy pionów dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy, co często jest niekorzystnym, bo tutaj można to wykorzystywać różnie kombinacyjnie, natomiast kiedy rozwinięte mam długie skrzydło, długie, czyli to po mojej lewej stronie, a dużo pionów po prawej, to raczej czuję się z tym wszystkim bezpiecznie. No i tutaj pierwsze wielkie zaskoczenie ze strony Daniele, ruch trzydzieści dziewięć trzydzieści trzy. Absolutnie niestandardowy ruch, najczęściej raczej zawodnicy wyciągają się od strony długiego skrzydła, a potem od krótkiego po linii dwójnika właśnie takim atakiem trzydzieści trzy dwadzieścia osiem. Ale to by sprowadziło partię do rozwiązań teoretycznych. No widać ewidentnie Daniele tego nie chciał i po moim ruchu piętnaście dwadzieścia, który ma cel tutaj ograniczyć na tym skrzydle przeciwnika, nie dać mu jakoś wyjść dwadzieścia dziewięć dwadzieścia cztery, izolując mojego piona piętnaście. Może prędzej widziałbym tutaj kontynuację jakoś w tym stylu, z klinową pozycją po wyjściu trzydzieści pięć na dwadzieścia cztery. To Daniele, słuchajcie, zaskoczył mnie oddając piona dwadzieścia dziewięć dwadzieścia cztery, robiąc poświęcenie piona już w piątym posunięciu partii i atakując trzydzieści dziewięć trzydzieści trzy.
I co ja tutaj mogę? Tak naprawdę zostaję z takim izolowanym pionem w środku planszy dwadzieścia trzy. No i plan izolacji takiego pola, takiego piona stojącego na tym polu właściwie mówiąc, to jest całkiem popularny i całkiem skuteczny plan w warcabach. Jeżeli byśmy popatrzyli na moje możliwości, to gdybym na przykład próbował jakoś wywierać presję na tego piona dwadzieścia cztery, na które w końcu to pole zbije Daniele i jakoś atakować czternaście dziewiętnaście, to taki plan raczej sensu większego nie ma, bo słuchajcie, taki pionek trzydzieści pięć, on nie ma gdzie za bardzo iść, no jest pionem bandowym na skraju warcabnicy, pionem słabym. Po takim moim ataku natomiast czternaście dziewiętnaście i obronie od czterdzieści cztery trzydzieści dziewięć, ja tracę piona z centrum, a przeciwnik z bandy wyciąga sobie piona do centrum, więc raczej takich ataków nie róbcie. Nie róbcie tak, żeby pomagać przeciwnikowi. Przeciwnikowi, no z całą życzliwością do niego chcemy raczej <clears throat> życzy-, życie utrudniać. Dlatego zdecydowałem, że nie będę tych pionów tutaj dziesięć dziewięć ruszał. Tego piętnaście mam wyciągniętego, więc, więc tutaj on nie jest izolowany i nie przeszkadza mi to. W takim wypadku będę grał na przeciwległym skrzydle. Zagrałem siedemnaście dwadzieścia dwa, bicie, bicie, bicie. I co się teraz dzieje? No ten pion mój dwadzieścia trzy jest taki właśnie całkiem izolowany. Ja teraz jakie mam możliwości? Jeżeli bym zagrał dziewięć czternaście, to bym wpadł na kombinację, bardzo szybko przegrał. Właśnie przez współpracę tych pionów dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy. Zachęcam spauzować materiał, zrobić kombinację samodzielnie. Przebiegałaby ona tak, że najpierw wyrywamy, robimy dziurę na polu osiemnaście, następnie oddajemy trzydzieści cztery trzydzieści, no i klasyczne uderzenie Filipa, Filipa, dwa piony więcej u białego, szybko by te partie pozwoliły wygrać. Natomiast z kolei po jakimś takim wyjściu dziesięć czternaście przeciwnik mógłby na przykład pójść na skrzydło dwadzieścia cztery dwadzieścia, typ pozycji by się trochę zmienił, by był ciągle napięty, a stwierdziłem, że jednak chcę grać z tym pionem dwadzieścia cztery i dwadzieścia siedem. Często mówię Wam o tych dwóch pionach, bo są to piony kontrolujące skrzydło. Jeżeli białe kontrolują dwadzieścia siedem, to znaczy, że kontrolują swoje długie skrzydło. Jeżeli dwadzieścia cztery, to kontrolują swoje krótkie, a tym samym moje długie skrzydło. Więc ja muszę szukać przestrzeni do gry. I w tym wypadku moja przestrzeń do gry to jest właśnie wokół tego piona dwadzieścia trzy. Tylko tę przestrzeń łatwo stracić, jeżeli się pogra nieodpowiedzialnie. Wielką zaletą tej pozycji na pewno jest brak tego mojego piona piętnaście, bo gdyby on tutaj stał, gdybym ja jakiś tutaj ruch wykonał typu dziesięć piętnaście, to zobaczcie, że mógłbym się dosyć łatwo wpędzić w jakieś tutaj groźby najróżniejsze. Może przy, przy, pokażę Wam taką przykładową kon-, kontynuację, o co mi konkretnie chodzi. O, coś takiego. I na pierwszy rzut oka nie wygląda tutaj nic strasznie, natomiast bardzo szybko ten pion piętnaście jest wykorzystany przez białego właśnie takim zagraniem trzydzieści cztery trzydzieści. Bicie, bicie i ustawiamy tutaj kolumnę od trzydzieści pięć dwadzieścia cztery. A ta kolumna jest bardzo silna, bo od razu stwarza groźbę oddania jednego piona i pobicia dwóch. I słuchajcie, nie ma jak tutaj tak naprawdę tej groźby uniknąć, dlatego że ten pion dwadzieścia trzy zostanie zabrany. Po jakimś ruchu typu dziewięć czternaście w tę stronę można użyć kolumny, jeden za dwa, pionek więcej u białych.
A jeżeli by czarne próbowały wychodzić, uciekać dwadzieścia trzy dwadzieścia osiem, to tutaj działa ta druga kolumna od trzydzieści sześć do dwadzieścia siedem. Więc takimi szczypcami, można powiedzieć, białe ograniczyły czarne, no i zmusiły je do tego, żeby wpaść na prostą kombinację jeden za dwa, żeby stracić właśnie tego izolowanego piona dwadzieścia trzy. I na taki plan trzeba uważać. Ja sam go wykorzystywałem, wielokrotnie wygrywałem podobne pozycje, patrząc od strony białych. Dlatego absolutnie tutaj na piętnastkę nie chcemy stawiać swojego piona. Wyciągam się po prostu z drugiej strony. Jest kontynuacja. No i po wyciągnięciu dwóch pionów z szóstki, bo zobaczcie, jedenastkę, szóstkę centralizujemy, tak? Wyciągamy z bandy. Natomiast nie chcę zagrywać tym pionem jeden na szóstkę, na bandę, no bo powiedzmy, że ten pion jeden tak się rozwinie sytuacja, że on będzie mi potrzebny gdzieś tutaj w centrum, na osiemnastce. Jak zagram na szóstkę, to już go nie przeprowadzę na osiemnastkę, więc odpowiedzialnie z takimi ruchami. Więc już teraz decyduję się na zagranie siedemnaście dwadzieścia dwa. Moim planem obecnie jest jak najbardziej powybijać długie skrzydło przeciwnika. Zobaczcie, że ja mam tutaj dużo pionów, on jeszcze teraz też ma dużo, ale w miarę jak się będzie upraszczało, to niewykluczone, że te pionki, które teraz uważam za słabe po stronie bandy, zostaną no takie nieaktywne i dzięki temu uzyskam przewagę w tej partii. Więc mój plan atakuje długie skrzydło przeciwnika. Dochodzi do wymiany, idę jedenaście siedemnaście, przeciwnik czterdzieści jeden trzydzieści sześć. No i teraz stwierdziłem, że po tych dwóch wymianach, które miały miejsce po prawej stronie warcabnicy, patrząc od czarnych, którymi gram, yy, mogę sobie pozwolić na taki atak siedemnaście dwadzieścia jeden. No i jeżeli przeciwnik dalej będzie doprowadzał do wymian, no to słuchajcie, po pierwsze wyciągnę mu centralnego piona trzydzieści osiem w stronę bandy dwadzieścia siedem, a nie po takim ataku siedemnaście dwadzieścia dwa trzydzieści sześć na dwadzieścia siedem od bandy do środka. A druga możliwość dla białego jest taka, że zagra na przykład czterdzieści siedem czterdzieści jeden. Za jednego piona zdobędzie dwa, więc na chwilę będzie miał przewagę materialną, ale ja szybko tego piona odbijam po takim ruchu dziewięć czternaście. No i potem, kiedy już go odbiję, to zobaczcie, że tutaj no dosyć luźne jest to prawe skrzydło, patrząc od białych, oczywiście ich długie, bo nie ma tutaj pionków za dużo, jest dużo powybijanych, a tutaj są takie skomasowane, gdzie z kolei ja sobie jeszcze dodatkowego piona od tego skrzydła odciągnąłem do walki o centrum. Więc taka kontynuacja stwierdziłem, że mi pasuje, natomiast przeciwnik po tym moim ataku siedemnaście dwadzieścia jeden się zdecydował na zagranie trzydzieści siedem trzydzieści jeden. Więc ustawił tę kolumnę, która byłaby zagrożeniem, gdybym próbował wychodzić pionem dwadzieścia trzy na dwadzieścia osiem, ale w obecnej sytuacji ja w żaden sposób tutaj pionami grać nie chcę. Tutaj też muszę cały czas pamiętać, że cały czas kombinacje nie pozwalają mi na zajęcie pola czternaście. Między innymi jest to taka kombinacja, gdzie oddaje się tutaj dwadzieścia cztery dziewiętnaście i trzydzieści cztery trzydzieści za dwa piony biorąc trzy. Więc cały czas trzeba na to patrzeć, pamiętając, że w ten sposób praktycznie mam wyłączone z gry całe lewe skrzydło, więc tutaj żadnego ruchu nie robię, gram na przeciwnym. Jak najszybciej chcę móc wywrzeć presję na pole dwadzieścia siedem, idę dwanaście, bo ten jest najbliżej do ataku, nie jakaś siódemka, nie jedynka, ten jest najbliżej do ataku.
Przeciwnik wymienia trzydzieści cztery trzydzieści, no i ma te dwie kolumny. Ja już na pewno nie mogę zagrać na dwadzieścia osiem, ani niżej czternaście piętnaście. Natomiast często, słuchajcie, w warcabach jest tak, że kiedy mamy pozycję taką niestandardową, nietypową, z napięciem, to nawet choćby wydawało nam się, że ta pozycja jest bardzo dobra albo bardzo słaba dla jednej lub drugiej strony, często dochodzi do takich kluczowych momentów, gdzie wszystko rozgrywa się na jedno lub dwa tempa. Czyli możemy mieć idealną sytuację do wygranej, bo akurat ruch pasuje, możemy mieć sytuację, gdzie nie da się wygrać, bo ruch spasował przeciwnikowi i tak dalej. Nie ma co się przesadnie przejmować, jeżeli nie potrafimy do końca ocenić pozycji. Ja widziałem, że atak jednym, drugim, trzecim, czwartym, piątym, szóstym nawet pionem, no w końcu musi być skuteczny wobec obrony maksymalnie czterech, może pięciu pionów, tak? Więc w końcu oswobodzę się na tym skrzydle, natomiast akceptuję długoterminowy plan gry. No i co? Od lewej strony, czyli tam, gdzie nie mogę grać, przerzucam piony na prawą stronę, tam, gdzie muszę grać, żeby wywierać presję dalej na to skrzydło. Mamy kolejne posunięcia. Ja kiedy już zebrałem tutaj trzy piony do ataku, jedenaście, dwanaście, siedemnaście, zaczynam kontynuować atak siedemnaście, dwadzieścia jeden, a przeciwnik znów nie chce odbić tutaj w kierunku dwóch pionów po czterdzieści dwa, trzydzieści siedem, no bo znów ta pozycja wygląda raczej na taką, która jest w centrum, fajnie rozwinięta dla mnie, z tą kolumną bardzo ważną centralną od dwanaście do dwudziestu trzech, więc Daniele się zdecydował zagrać pięćdziesiąt czterdzieści cztery, kolejny pion wylądował na bandzie. Co robię? Kontynuuję atak, oczywiście od strony bandy do centrum. Teraz, kiedy już wiem, że miejsce dla jedynki jest zrobione, kiedy ją mogę włączyć do właśnie centrum kierunku, robię, przygotowuję z tego piona dalszy atak skrzydła. Kolejny atak, kolejna obrona i przychodzę do kolejnego ataku, jeszcze wyciągając tempo ruchem dwa siedem. Zmuszając w ten sposób przeciwnika do wykonania jakiegoś ruchu, który go określa. Zobaczcie, że cały czas ta moja kolumna dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia trzy nie daje jemu zagrać na przykład na trzydzieści trzy albo trzydzieści dwa, bo od razu by wpadł na jakieś jeden za dwa, typu coś takiego, jeden za dwa, mam pionka więcej. W związku z tym formacja, która mogłaby się wydawać silna, czyli ta, która stoi, bo mnie jakoś ogranicza, może być tak, że będzie zmuszona do wykonania posunięcia, bo nie będzie miał jak po prostu Daniele czekać. I to jest taka pozycja już, dos- już dosyć napięta, z koniecznością zagrania czegoś, co być może osłabi jego pozycję. No i jest taki ruch trzydzieści dwadzieścia pięć, więc nie miał pomysłu na zagranie, bo co mu zostało jeszcze? Zagrać jakieś czterdzieści pięć czterdzieści, podwiesić pionka na czterdzieści, ale to ja znowu mogę atakować i dalej jeszcze czekać kolejnymi pionami. Więc zagrywa trzydzieści dwadzieścia pięć na chwilę tę kolumnę psując i dostarczając sobie piona bandowego dwadzieścia pięć. Co ja robię? Atakuję. On trzydzieści cztery trzydzieści, bicie, bicie i wychodzę dwanaście siedemnaście do kolejnego ataku.
Tak naprawdę, moi drodzy, to teraz już idzie bardzo forsowny wariant do wygranej pozycji. Zmuszone są białe teraz zagrać czterdzieści trzy trzydzieści osiem, bo gdyby próbował zagrać trzydzieści jeden dwadzieścia sześć, to ja ustawiam kolumnę siedem dwanaście ruchem, osiem dwanaście siedemnaście i nie ma groźby przed kombinacją prostą jeden za dwa, czyli gdyby gdzieś szedł, oddaję jednego, biorę dwa piony, mam jednego więcej, wygraną pozycję. Jeżeli nie może zajść w ten sposób, to inną formą obrony na ten mój atak no będzie albo wymiana dwadzieścia siedem dwadzieścia dwa, albo jakieś takie zagranie czterdzieści trzy trzydzieści osiem. No powiedzmy, że jakoś zagra czterdzieści pięć czterdzieści, to ja atakuję siedemnaście dwadzieścia jeden, niech spróbuje tutaj wyjść na dwadzieścia dwa. Szybko ta partia się skończy, dlatego że ja najpierw poczekam, on gdzieś zagra typu czterdzieści trzydzieści cztery, ja osiem dwanaście, no i grożę teraz oddaniem jednego, wzięciem dwóch, takim ruchem trzynaście dziewiętnaście. Nawet jeżeli odejdzie jakoś dwadzieścia na czternaście, ja poczekam siedem jedenaście, trzydzieści dziewięć trzydzieści trzy, może być tak. No i co, chyba nawet mogę już teraz atakować. Zgadza się, dwanaście osiemnaście. Ten pion zginie, prędzej czy później. Nawet jeżeli nie jesteście w stanie tego piona zabrać w jednym ruchu, to często w takim dłuższym planie trzy cztery posunięciowym będziecie w stanie go wywalczyć. Dlatego schodzimy do tego ostatniego ruchu, który miał miejsce w partii czterdzieści trzy trzydzieści osiem i teraz forsowna sprawa. Jeżeli przeciwnikowi udałoby się zająć i pole trzydzieści dwa, kiedy ja nie miałbym tej kolumny od dwanaście do dwudziestu trzech, i pole dwadzieścia sześć i miałby kontrolę nad drugim narożnikiem, czyli dwadzieścia pięć, to bardzo prawdopodobne, że pozbawiłby mnie przestrzeni, która mi jest potrzebna do gry. Dlatego ja muszę się sam zainteresować jednym z tych dwóch narożników, żeby tę przestrzeń mieć pod kontrolą moją. siedemnaście dwadzieścia jeden. Jest atak, wiemy już, że nie może wychodzić. Blokuje się trzydzieści osiem trzydzieści dwa. Ja wykonuję kolejny atak, żeby zmusić go do ruchu czterdzieści jeden trzydzieści siedem. Mam zajęty narożnik. Teraz, kiedy mam zajęty narożnik, z kolei muszę uważać na różne kombinacje i tego, żeby się możliwości przesadnie nie pozbawić. Gdyby teraz był ruch białych, to białe miałyby kombinację. Też możecie sobie spauzować, spróbować rozwiązać. Dosyć ciekawa idea, ja już ją pokazuję, na przykład z oddaniem dwadzieścia siedem dwadzieścia jeden. Po takim oddaniu dwóch pionów czarne muszą bić na pole trzydzieści osiem, a białe jeszcze oddają trzydzieści dziewięć trzydzieści trzy i ten pionek trzydzieści osiem dalej jest sprowadzony na dwudziestkę. Jak już trafi tutaj, to trzask, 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 trzask na, na damę, cztery piony w bardzo fajnej idei. Zagrałem teraz osiem dwanaście i to jest bardzo ważne, żeby taki właśnie ruch teraz wykonać. Swoją drogą też wpadając na kombinację. Ciekawe natomiast jest to, że w takiej pozycji niedokładność i zagranie takiego posunięcia siedem dwanaście ogranicza na tyle przestrzeń czarnych, że czarne by tę partię przegrały. No i jak, w jaki sposób? Na przykład czterdzieści pięć czterdzieści, cały czas bardzo ważne, nie możemy robić jeden za dwa, bo kończymy na polu dwadzieścia i to przeciwnik trzaska dwa piony na damkę, więc w takim wypadku no jesteśmy zmuszeni niemalże, bo nie możemy zagrać ani dziesięć czternaście, ani piętnaście, bo ta kolumna cały czas działa groźbami. Zmuszeni jesteśmy do ruchu dwanaście siedemnaście, jakieś trzydzieści dziewięć trzydzieści trzy, siedemnaście dwadzieścia dwa, jakieś coś takiego. No i co? Nie ma po prostu ruchów, są dwie możliwości teraz u czarnego. Jeżeli zagramy osiem dwanaście, to taka jest kombinacja ciekawa. Nie możemy bić oczywiście do przodu, bo jeden za cztery, a jak pobijemy do tyłu, to jeszcze jednego, jeszcze jednego piona poddaje biały. No i po takiej kontynuacji idzie prosto do damki tym polem siedem, tym pionem z pola siedemnaście, wygrywa partię. Druga opcja, która mogłaby mieć wtedy miejsce, no to zrobić takie dwa za dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem. Jeden, drugi pionek za dwa. No i wydawałoby się, że idziemy do damki, ale białe teraz wymieniają do tyłu. No i piony trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć kontrolują tę trzydziestkę ósemkę, nie ma ona gdzie, gdzie pójść, a szesnastka sobie pójdzie do damki i w ten sposób białe wygrają. Dlatego bardzo ważnym jest zagranie właśnie tutaj osiem dwanaście. czterdzieści pięć czterdzieści, ja wychodzę siedem jedenaście. Cały czas miejmy na uwadze to, że kombinacja nie działa, bo po poddaniu dwóch i poddaniu jeszcze dwóch na damkę ja po prostu łapię jeden za jeden, mam dwa piony więcej i spokojną wygraną partię. Może jeszcze mogło być ciekawie, gdyby teraz wtrącił biały takie oddanie dwóch pionów na większość, jeszcze dwóch, czyli w ten sposób oddał w sumie dwa, cztery, sześć za dwa, no i ten pion dwanaście zginie, na przykład po takim ruchu osiemnaście dwadzieścia dwa. Trzy piony więcej u czarnego, komputer pokazuje przewagę dosyć realną. Czasu raczej miałem dużo, nie bałbym się bać takiej końcówki. Kiedy trzy piony macie mniej w zamian za, więcej znaczy się za, w zamian za damkę, tak naprawdę mogę cztery poświęcić w zamian za damkę i dalej będzie równo, to raczej nie ma co się bać takich końcówek. One są trudne do doliczenia, wymagają precyzyjnej gry, ale myślę, że tutaj nie powinny czarne przegrać, a, a miałyby nawet duże szanse na wygraną. Co dalej w takim wypadku? Po ruchu tym moim osiem dwanaście, czterdzieści pięć czterdzieści, siedem jedenaście. No i tutaj Daniele schodzi dwadzieścia cztery dwadzieścia, co jest błędem, który raczej decyduje o pozycji przegranej dla białych. Może lepszą kontynuacją by było coś w tym stylu dwadzieścia pięć dwadzieścia i po jakichś takich pozycjach, które są dosyć no, forsowne, wymuszone, czarne w końcu by się przedostały do damki pierwsze, ciekawsza końcówka z szansami dla czarnych, ale raczej końcówką jednak remisową. Natomiast po tym ruchu dwadzieścia cztery dwadzieścia ja zagrywam dziesięć czternaście i za chwilę dochodzi do takiej pozycji, która forsownie może być już wygraną, dlatego że po wyjściu trzydzieści pięć trzydzieści przychodzę czarnymi dziesięć piętnaście z groźbą oddania tutaj, wyciągnięcia pola dwadzieścia trzy cztery, no i różnymi biciami. Musi biały zagrać czterdzieści trzydzieści pięć, teraz biały grozi dwadzieścia cztery dziewiętnaście z różnymi groźbami, dlatego też muszę zasłonić to pole czternaście dziewiętnaście i gra trzydzieści dziewięć trzydzieści trzy.
I okazuje się, moi drodzy, że w tej pozycji już mogłem szybko tę partię wykończyć, ale nie doliczyłem tego. Po ruchu dwanaście siedemnaście. Nie mogą teraz białe grać trzydzieści trzy dwadzieścia osiem, bo jest prosta wymiana jeden za jeden. I dochodzi do takiej sytuacji, że białe, które nie mają tutaj pola zajętego trzydzieści osiem, nie mają kolumny bardzo istotnej od trzydzieści osiem dwadzieścia siedem, nie mogą jej w żaden sposób wykorzystać i przegrywają partię. No, możecie sobie popatrzeć, że wszystkie piony po prostu trzeba oddać. To jest jeden z tych wariantów, który mógł mieć miejsce. Inny wariant, który mógł mieć miejsce, to wymiana taka do tyłu. No i tutaj też nie doliczyłem się wygranej po takim wyjściu osiemnaście dwadzieścia trzy. A okazuje się, że po ruchu trzydzieści dziewięć trzydzieści trzy sprowadzamy tę partię do podobnej sytuacji, czyli mamy porówno, ale przez brak trzydzieści osiem białe kamienie po prostu muszą zostać oddawane. No i tutaj żałuję, że tego nie zagrałem. Zagrałem cztery dziesięć, co też jest wygraną, wygranym posunięciem, natomiast w trochę dłuższej, dłuższym wydaniu. Bicie, bicie, ja już mam plan przyjścia na czternastkę i następnego ataku na dziewiętnaście. Nie ma jak się przed tym biały obronić. No i po tej sekwencji nie musi mi oddawać wszystkich pionów, ale tego jednego piona już zgarnąłem. Biały wymienia, robimy kolejne ruchy w kierunku końcówki, jest wymiana, struktura ustawiona u białego trzydzieści trzy dwadzieścia dwa, jest kolumna, chcę ją rozbić, dlatego atakuję dwadzieścia cztery trzydzieści, zmuszając białego do wymiany. I tutaj, słuchajcie, mogłem bardzo szybko przeciwnika wykończyć. Bardzo szybko wykończyć, grając taki ruch dwanaście osiemnaście. Już tutaj jednoznaczną wygraną pokazuje komputer, to jest pierwszy wariant. No i cyk, pozbawiony wszystkich możliwości biały. Drugim wariantem mogło być tutaj wybicie dwadzieścia siedem dwadzieścia jeden, ale wystarczy pobić w ten sposób. Gramy tu. Biały nie może przychodzić na dwadzieścia trzy, bo jest jeden, dwa za dwa. Nawet tu jeszcze mogłem poddać i od razu zrobić trzy za trzy, zgarnąć wszystkie pionki. A po ruchu jakimś w stylu takim po prostu upraszczamy, wymieniamy piona, opozycja, koniec, finito, wygrana. No i tego też niestety nie doliczyłem, nie zauważyłem, zagrałem jedenaście siedemnaście. No i ciągle ta pozycja jest wygrana, natomiast w dłuższy sposób. Tutaj znowu do tych samych wariantów mogliśmy pozycję sprowadzić po ruchu dwanaście osiemnaście. Szybko wygranych, zagrałem siedem jedenaście. Tak, tak, tak. I tutaj, słuchajcie, znowu moje niedoliczenie końcówkowe. Nie znalazłem ruchu jedenaście siedemnaście. Nie znalazłem tego posunięcia. Co tu się dzieje? No zmuszamy białego do zagrania na trzydzieści trzy, wychodzimy na trzydzieści cztery. Teraz biały nie może tutaj wejść na dwadzieścia dziewięć, bo my od razu przychodzimy tutaj z atakiem. jeden za jeden, te piony są w opozycji i te są w opozycji. Więc koniec po partii. W takim wypadku zmuszony by był biały zagrać tutaj i po ruchu trzydzieści cztery trzydzieści dziewięć jest atak dwadzieścia siedem dwadzieścia dwa. To bardzo fajna końcówka do tego, żeby ją spróbować przeanalizować i znaleźć sposób na wygranie jej czarnymi. Możecie sami spróbować to wygrać. Ja tego też w tym wariancie nie znalazłem, dlatego że no przede wszystkim liczyłem możliwość pójścia damką do pola pięćdziesiąt, czyli coś takiego, tak, tak, poświęcenie, ale tutaj nawet dwa piony wystarczy białemu oddać, iść do damki, nie wygra się tego. Tego piona się nie złapie w żaden sposób. Pamiętajmy o tym, że w końcówce musimy mieć szansę co najmniej zrobienia czterech damek, żeby przeciwko jednej damce wygrać, więc te końcówki często, mimo tego, że grane z pionem mniej, mogą być jakoś forsownie remisowe. Natomiast wygrywa przejście tutaj na czterdzieści trzy, a następnie jedynie na czterdzieści osiem. I teraz nie mają kontynuacji białe. Możemy sobie kilka takich wariantów zrobić. Pierwszy dwadzieścia trzy osiemnaście, no to przychodzimy czy z atakiem na trzydzieści siedem, czy na trzydzieści jeden, bicie, bicie, koniec. Drugim jest dwadzieścia dwa siedemnaście. To co my robimy? Atak na dwójniku. No i co? Za chwilę pion ginie. I to jest też taka ważna, ciekawa idea końcówkowa do zapamiętania, że taki pion, który ma możliwość przyjścia na dwójnik i bycia, bicia, bycia poddanym, daje nam pewność wygranej, bo w takiej pozycji przeciwko dwóm pionkom wystarczy, że jeździmy od końca do końca, a w pewnym momencie, jeżeli biały przyjdzie na damkę, to po prostu oddajemy jeden za jeden, wygrywamy partię właśnie na przykład w taki sposób. No i ostatnim, trzecim wariantem do przeanalizowania w tej końcówce jest posunięcie takie na przykład dwadzieścia trzy dziewiętnaście, po którym dzieje się podobnie atak od tyłu. Teraz w taki sposób, jeżeli poddadzą białe, szybko ograniczamy ostatniego piona, a jeżeli odejdą, to po prostu łapiemy na dwójniku. No i teraz jakiegokolwiek ruchu białe nie wykonają, czarne zbijają dwa piony. I tak to się mogło, moi drodzy, potoczyć po tym ruchu jedenaście siedemnaście, który był wygrywający, a ja zagrałem ruch jedenaście szesnaście, który się okazał remisowy. Dlatego, że w tej końcówce, na którą świadomie idę, atakuję piona trzydzieści trzy, zrzucam go i potem przychodzę na dwadzieścia osiem, chcąc kontrolować najważniejszą, najdłuższą diagonalę na warcabnicy. Biały odchodzi i w ten sposób mój cel jest prosty. Ten pion jest odcięty przez damkę, a ja mam kontrolę nad miejscem, gdzie doprowadzę trzy piony do damki i wtedy bez problemu wygram tę końcówkę. Natomiast mój przeciwnik miał możliwość, z której nie skorzystał, skutecznego odcięcia tych moich pionów. Otóż w tym momencie zagrał trzy na dwadzieścia sześć, co jest końcówką już wygraną dla mnie. Może Wam pokażę szybko, jak to się potoczyło. Ja za chwilę wyszedłem dalej pionami, no i kiedy już miałem otwartą drogę dla pionków dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem do damek, Daniele się w tym momencie poddał, no i tę partię zwyciężyłem oczywiście. Natomiast w tym momencie damką zamiast na dwadzieścia sześć z trójki trzeba było się udać na dwudziestkę piątkę. No i po przyjściu na dwadzieścia pięć nie mam tak naprawdę kontynuacji i możliwości uniknięcia tego, że w pewnym momencie będzie cały czas ryzyko przyjścia tutaj na, z atakiem na pole dwadzieścia dwa, gdzie ja będę musiał się zasłonić damką na dwadzieścia osiem, a wtedy Daniele po prostu na przykład odejdzie w ten sposób, ja pójdę, oddam mi piona pod damkę i zbiję piona.
I to techniczna końcówka, która wydawało mi się, że musi być wygrana, tymczasem właśnie po tym przejściu na dwadzieścia pięć okazywała się remisowa. To jest rzecz, której się dowiedziałem, moi drodzy, dopiero w trakcie analiz poturniejowych, dlatego tym bardziej warto analizować swoje partie po turniejach, wyciągać z nich wnioski, a ja dodatkowo tymi wnioskami mogę się podzielić z Wami wszystkimi. Tak właśnie wyglądała moja ostatnia partia turniejowa rozegrana w październiku we włoskim Chianciano Terme. Partia zwycięska, więc myślę, że tak słodkie zakończenie, zawieszenie tej mojej kariery sportowej, reprezentacyjnej. Tak będę długo to wspominał. Mam nadzieję, że w taki sam sposób uda się przywrócić, otworzyć tę moją karierę, kiedy zacznę już ponownie w turniejach grać. Na pewno cały czas z warcabami, oczywiście tymi sportowymi od strony analitycznej będę miał kontakt, chociażby przygotowując dla Was materiały takie jak ten. Jeżeli ten materiał Wam się spodobał, nauczyliście się czegoś z niego, to będę ogromnie wdzięczny za zostawienie łapy i subskrypcji kanału. Tymczasem trzymajcie się ciepło. Dziękuję za to, że oglądaliście do końca. Do zobaczenia. Cześć!